Potrzeba matką wynalazców do kolejnego ćwiczenia angażującego nasze plecy. Możemy wykorzystać wody bądź coś innego ciężkiego, co w domu mamy. I jak gdyby od tej pory, kiedy wplatamy tak mocny arsenał do naszego treningu, nasze możliwości są nieograniczone. Korzystając z dobrodziejstw izometrii, stańmy sobie w pozycji na jednej nodze, pochylmy się do przodu, napinijmy pośladek i już tu jak gdyby nasza pozycja startowa jest pozycją ćwiczebną, ze względu na to, że ja już ćwiczę, jestem w napięciu izometrycznym, pośladek się pali. Chcę teraz dołożyć ruch, który będzie ćwiczył nasze plecy. Hop, hop. Wykonaj sobie 10 powtórzeń na prawą, 10 powtórzeń na lewą nogę. Poczuj izometrię. Dzięki temu, że stoimy na jednej nodze, uczymy się zachowywać balans, więc sensomotoryka jest również dołożona. Pożyteczne ćwiczenie, polecam. Gdyby wersja na jednej nodze okazała się za trudna, można wykonać to w pozycji obunóż. Hop, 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 hop. Możemy sobie wykorzystać znowu naszą zgrzewkę do jakiegoś tam ćwiczenia bardziej dynamicznego, imitującego nawet rwanie, więc żeby pokazać, że możliwości są nieograniczone, zobaczcie, woda, zgrzewka, idziemy sobie, hop, hop. Trudne ćwiczenie, wymaga niezłej mobilizacji, do tego jest wielostawowe. Naprawdę dla tych troszeczkę mocniej zaawansowanych fajna rzecz. Jeżeli nie macie pomysłu na to, co zrobić z niedopitą wodą, a chcecie jeszcze mocniej zaatakować nasz układ nerwowy, mięśniowy, można spróbować stanąć w pozycji atletycznej, czyli jesteśmy gotowi na wszystko praktycznie. I teraz wykonajmy sobie 10 sekund pracy w pełnym uderzeniu. To by było jedno ćwiczonko, spróbujcie, ono naprawdę mocno angażuje. I następne ćwiczenie. Hop.
Warunek to pełna prędkość, pełna moc przy tych ćwiczeniach. Materiał, który zaproponowaliśmy, nie przygotuje nas do igrzysk, ale pozwoli troszeczkę poruszać się, troszeczkę pocieszyć się tym ruchem. Te rozwiązania treningowe, które zaproponowaliśmy, nie są mega wymagające dla naszego organizmu, więc można powtarzać je codziennie. I jeżeli chodzi o łączenie poszczególnych ćwiczeń, to już zależy od Was, bądźcie kreatywni, łączcie sobie te wykroki z pompkami, łączcie sobie te dynamiczne rzeczy ze sobą. Nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby powtarzać sobie ten trening codziennie. Ćwiczcie, bądźcie aktywni, przede wszystkim bądźcie zdrowi, dbajcie o siebie i o swoje rodziny.